W trakcie tego odcinka skoncentrujemy się na praktycznych aspektach rysowania zwierząt, zwracając szczególną uwagę na proporcje, strukturę ciała i unikalne cechy anatomiczne. Następnie przeniesiemy tę wiedzę do projektowania potworów, tworząc fantastyczne stworzenia oparte na solidnych fundamentach anatomicznych. Dla tych, którzy są nowi, mam na imię Kasia i witam Was bardzo serdecznie na kanale Potęgi Obrazu. Jeśli chcecie rozwijać swoje umiejętności rysunkowe, eksplorować świat fantastycznych stworzeń i nie tylko, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z naszymi kolejnymi odcinkami. A ja zapraszam do oglądania.
Przy projektowaniu wszelkiego rodzaju istot i potworów niezbędna jest znajomość anatomii zwierząt. Choć może wydawać się, że praca artysty koncepcyjnego opiera się na jego bogatej wyobraźni, nie da się stworzyć niczego w oderwaniu od tego, co już znamy. Każde wykonane przez artystę dzieło jest składową wielu różnych inspiracji odnośnie stylu, klimatu czy samej tematyki. Dlatego podstawowym narzędziem pracy powinno być korzystanie z referencji. Bogactwo inspiracji ze świata natury jest nieskończone. Wystarczy zacząć się mu przyglądać. Wyszukanie odpowiednich źródeł inspiracji i nauka korzystania z nich jest niezbędna do tworzenia realistycznych konceptów stworów. Dzięki temu nie tylko zwiększamy wiarygodność projektowanych potworów, ale również najefektywniej się uczymy i zapamiętujemy. Obserwując otaczający nas świat i naturę, możemy wiele się dowiedzieć i wykorzystać to przy tworzeniu projektów fantastycznych istot. Jest to szczególnie ważne ze względu na fakt, że anatomia zwierzęca nie jest dla nas tak dobrze znana jak ludzka. Królestwo zwierząt jest najbardziej zróżnicowaną grupą organizmów, poczynając od bezkręgowców, przez ryby, płazy i gady, aż po ssaki, do których zaliczamy człowieka. Obserwując zależności i różnice pomiędzy poszczególnymi gatunkami, możemy odkryć wiele ciekawych mechanizmów i zachowań, które mogą nadać wiarygodności tworzonym przez nas stworom i światom. W budowie organizmów żywych każdy najmniejszy detal ma znaczenie. Ważne jest tu wnikliwe badanie poszczególnych gatunków lub charakterystycznych elementów budowy ich ciała. Nauka anatomii różnych zwierząt i wiedza na temat ich środowiska życia jest dobrym fundamentem umożliwiającym tworzenie ciekawych, a równocześnie realistycznych projektów potworów. Łącząc interesujące nas cechy, możemy utworzyć prawdziwie niepowtarzalną istotę. Aby znaleźć odpowiednie referencje, warto zastanowić się, jaki rodzaj stworzenia chcemy zaprojektować. Umiejętność dopasowania i połączenia poszczególnych cech wyglądu naszych bestii wymaga wprawy i praktyki w rysowaniu zwierząt. Obserwując te stworzenia, możemy zrozumieć, jak budowa ich ciała przekłada się na tryb ich życia czy zamieszkiwane środowisko.
Pewne cechy są nam w stanie od razu powiedzieć, w jaki sposób zwierzę porusza się, walczy czy zdobywa pożywienie. Przejdźmy przez kilka kategorii poszczególnych części ciała zwierząt na przykładach różnych gatunków. Na początku załóżmy, że chcemy stworzyć istotę latającą. Przyjrzyjmy się różnym rodzajom skrzydeł i spróbujmy zrozumieć ich działanie. Co właściwie sprawia, że ptaki latają? Pomagają w tym między innymi niezwykle silne mięśnie piersiowe i lekki szkielet, a także obecność kilku rodzajów piór. Różne gatunki ptaków posiadają charakterystyczne ubarwienie piór, często różne w zależności od płci zwierzęcia. Największymi polskimi ptakami są bieliki, których rozstaw skrzydeł sięga nawet 2,5 metra. Ich silne skrzydła pozwalają im na pikowanie na swoją ofiarę z powietrza z olbrzymią prędkością. Skrzydła nietoperzy już na pierwszy rzut oka wyglądają zupełnie inaczej. Te zwierzęta to jedyne latające ssaki, a ich kończyny mają całkowicie inną budowę. Przednie łapy są wydłużone i stanowią podporę skrzydła. Kości przedniej kończyny, kończyny tylne i ogon nietoperzy połączone są błoną skórną umożliwiającą lot. Budowa najmniejszych latających stworzeń, owadów, znacznie różni się od ptaków i ssaków. Ważki posiadają dwie pary wąskich skrzydeł. Natomiast charakterystyczną cechą motylich skrzydeł są różnorodne wzory charakterystyczne dla każdego z gatunków. Przechodząc do zwierzęcych głów, przyjrzyjmy się typowej szczęce czworonożnego drapieżnika. Zęby wilka, kły, siekacze i łamacze są jego główną bronią służącą do zdobywania pożywienia. Dlatego osobniki o uszkodzonych zębach zmniejszają swoje szanse na przeżycie. Do polowania i komunikowania się ze sobą wilki używają zmysłu węchu i słuchu, natomiast wzrok tych zwierząt jest słabszy. Zęby żyrafy są przystosowane do przeżuwania liści, którymi się żywi. Długi, szorstki język pomaga jej chwytać i zrywać liście z gałęzi. Położone po boku głowy wyłupiaste oczy zapewniają żyrafie szerokątne widzenie ze znacznej wysokości. Jest to podstawowy mechanizm wykrywania przez nie zbliżającego się zagrożenia. Żyrafy potrafią również zamykać nozdrza zewnętrzne, by chronić się przed burzami piaskowymi. Zęby rekina są ustawione w taki sposób, by uniemożliwić ucieczkę z ich szczęk. Niezwykle ostre i skierowane lekko do wewnątrz stanowią śmiertelną pułapkę dla swoich ofiar. Zęby łatwo się wyłamują, dlatego rekiny na bieżąco je wytwarzają i wymieniają. W ciągu życia mogą wytwarzać je w ilościach nawet ponad 30 tysięcy. Co ciekawe i przerażające, szczęki rekina są 300 razy silniejsze od ludzkich.
Prawdziwie bolesne doznania zapewnić swoim ofiarom może waran z Komodo. Jest on największą współcześnie żyjącą jaszczurką. Jego szczęka wyposażona jest w 60 ostrych zębów przystosowanych do rozrywania i porcjowania mięsa ofiary. Choć siła zacisku jego szczęk nie jest rekordowa, posiada on pewną dodatkową przewagę. Jest nią jego toksyczna ślina. Jad jaszczurki i ślina pełna szczepów bakterii doprowadza ugryzioną ofiarę do paraliżu, a nawet śmierci. Przejdźmy teraz do sposobów poruszania się różnych gatunków zwierząt. Gepard, który jest najszybszym zwierzęciem lądowym, potrafi osiągnąć prędkość około 112 km na godzinę. Ten kot jest prawdziwym sprinterem. Potrafi rozpędzić się do 75 km na godzinę w zaledwie 2 sekundy. Jak to w ogóle możliwe? Oczywiście ma to odzwierciedlenie w anatomii geparda. Koty te są wprost stworzone do szybkiego biegu, poczynając od szkieletu i mięśni, aż po układ oddechowy i krwionośny. Nogi geparda są niezwykle silne i wydłużone w stosunku do ciała. Posiadają silne mięśnie nóg, a także niezwykle elastyczny kręgosłup. Kości piszczelowa i strzałkowa geparda są mocno połączone, co zwiększa stabilność nóg i chroni je przed wykręcaniem podczas biegu. Z kolei łopatki geparda łączą się z obojczykami i resztą ciała tylko za pomocą mięśni i więzadeł, co sprawia, że kołyszą się z każdym ruchem i wydłużają susy geparda, które mierzą od 4 do nawet 7 metrów. Klatka piersiowa geparda jest głęboka i mieści powiększone płuca i serce. Nozdrza i jamy nosowe kota są bardzo szerokie i umożliwiają mu dostarczenie dużej ilości tlenu przy każdym wdechu. Odnóża stawonogów, skorupiaków lub pajęczaków mają zupełnie inną budowę. Ich ciało pokryte jest chityną. Człony ich odnóży połączone są ze sobą w sposób ruchomy stawami. W przypadku tych stworzeń liczba odnóży krocznych może wynosić od 6 do nawet 100 sztuk. Oprócz nich występują też dodatkowe odnóża pełniące inne funkcje, takie jak chwytanie i rozdrabnianie pokarmu. Charakterystyczną cechą małp jest posiadanie chwytliwych dłoni i stóp, co czyni je niezwykle zwinnymi w poruszaniu po drzewach. Zwykle ich przednie kończyny są dłuższe, a ich mięśnie niezwykle silne. Pozwalają im wisieć dłuższy czas na jednej ręce i podciągnąć się na niej. Małpy potrafią z łatwością przeskakiwać spore odległości. Obecność przeciwstawnego kciuka u dłoni i palucha u stóp ułatwia małpom chwytanie się gałęzi, a także umożliwia wykonywanie precyzyjnych ruchów, a czasem nawet tworzenie prostych narzędzi. U niektórych gatunków małp dodatkową rolę chwytną pełni długi ogon.
Łapy foki są przekształcone w płetwy, co czyni je świetnymi pływakami. Równocześnie na lądzie są bardzo niezgrabne i powolne, przez co są narażone na atak szybszych lądowych drapieżników. Ciekawym przypadkiem jest ośmiornica należąca do gromady głowonogów. Ich ciało składa się z głowy, z której wyrasta 8 lub 10 ramion pokrytych przyssawkami. Co ciekawe, głowonogi nie posiadają kości, a co najwyżej jedynie chrzęstny szkielet, co pozwala im przecisnąć się przez bardzo niewielkie otwory. Kozice cechuje niesamowita zwinność i siła kończyn, umożliwiająca skakanie na dalekie odległości i wspinanie się po niemalże pionowych górskich stokach. Poruszanie się po górach umożliwiają nie tylko niezwykle silne mięśnie nóg, ale również specjalna budowa racic. Na ich krawędzi znajduje się rogowy kant, który rozwijając się w zimie ułatwia kozicom bezpieczne przemieszczanie się po śniegu i lodzie. W lecie część racicy ściera się na kamienistym stoku, przez co stopa zwierzęcia lepiej przylega do podłoża, zapewniając mu dobrą przyczepność. Przyjrzyjmy się teraz skórze różnych zwierząt i temu, w jaki sposób pomaga im w przetrwaniu w swoim środowisku. Skóra lwa pokryta jest jasną sierścią. U tych kotów najsilniej zaznaczony jest dymorfizm płciowy, czyli różnica w wyglądzie samców i samic. Poza różnicą w rozmiarach samce wyróżnia występowanie charakterystycznej gęstej grzywy wokół głowy i karku. Główną funkcją grzywy jest ułatwienie rozmnażania, ponieważ dla lwic odzwierciedla ona zdrowie i zdolność do walki. Gruba skóra krokodyla pokryta jest łuskami. Co ciekawe, zwierzęta te posiadają niezwykle czuły zmysł dotyku. Guzki czuciowe na powierzchni ich skóry są wrażliwsze na dotyk niż ludzkie opuszki palców. Dzięki nim są w stanie wyczuwać nawet lekkie muśnięcia czy ruchy wody. Podobnie jak słonie i hipopotamy, nosorożce należą do rzędu gruboskórnych. Ich skóra, podzielona na twarde płyty, praktycznie pozbawiona jest włosów, a także gruczołów potowych. Co charakterystyczne dla tego gatunku, w okolicy nosowej łba nosorożca znajduje się jedno lub dwa zrogowociałe narośla. Ostre rogi budzą respekt drapieżników i stanowią doskonałą obronę przed zagrożeniem. Długość i faktura sierści, czy też sam kolor zwierzęcia mają ogromne znaczenie. Poza regulacją temperatury czy obroną przed atakiem, często służy wtopieniu się w otoczenie, co pomaga im w ukryciu się.
Część gatunków zmienia kolor sierści sezonowo, jak na przykład zając czy łasica. Czasem wręcz przeciwnie. Kolory mają przyciągać uwagę płci przeciwnej lub potencjalnej ofiary, a nawet odstraszać krwiożercze owady, jak w przypadku zebry. Podsumować można to jednym zdaniem. Choć powody mogą nie być oczywiste na pierwszy rzut oka, w przypadku anatomii zwierząt wygląd zawsze ma znaczenie. Idąc dalej tym przykładem, można przeanalizować tak jeszcze wiele różnych gatunków. Podsumujmy jeszcze raz najważniejsze kwestie poruszane w tym materiale. Używanie referencji to absolutna podstawa dla dobrego, wiarygodnego konceptu potwora. Bogactwo inspiracji płynącej ze świata natury jest niewyczerpane. Tylko od naszej wyobraźni zależy, jak postanowimy połączyć poszczególne cechy anatomii, które według nas najlepiej oddadzą charakter naszego potwora. Ważne jest, by nie przerysowywać referencji, ale dostosowywać je do naszego projektu. Nie bójmy się modyfikować poszczególnych cech i dostosowywać je do wybranych przez nas cech bestii. Każdy z gatunków zwierząt posiada swoje unikatowe cechy, które umożliwiają mu przetrwanie w swoim ekosystemie. Obserwujmy przyrodę i zależności między dzikimi zwierzętami. Pomoże nam to lepiej wyobrazić sobie sposób zachowania, poruszania czy komunikowania się naszego potwora w zależności od środowiska, w jakim żyje. Żadne stworzenie nie może istnieć w oderwaniu od swojego ekosystemu, ponieważ to on kształtuje jego wygląd i tryb życia. Pamiętajmy, że powinniśmy zaprojektować nie tylko wygląd stwora, ale również jego zachowanie. Ważną obserwację stanowi również fakt, że w naturze nic nie jest przypadkowe i niepotrzebne. Każda cecha wyglądu zwierzęcia wynikająca z jego anatomii ma olbrzymie znaczenie w przetrwaniu gatunku. Każdy szczegół pełni jakąś rolę, a jedna rzecz zwykle wynika z drugiej. Warto więc pamiętać o tym, by projektowane przez nas potwory nie tylko wyglądały w określony sposób, ale mogły naprawdę funkcjonować w swoim środowisku. Warto wnikliwie zastanowić się nad tym, jakie jest miejsce naszej istoty w naturalnym ekosystemie i czym charakteryzuje się jej gatunek. Takie logiczne podejście do projektowania da nam gwarancję stworzenia wiarygodnego projektu bestii czy nawet całego świata. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał zainspiruje Was do zgłębienia tajników zwierzęcej anatomii. Jeśli film był dla Was interesujący, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu kanału. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Twoją pasją są gry komputerowe, filmy czy animacja? Możesz przekuć to marzenie w pracę. Tworzymy wymagające kursy internetowe z codziennym wsparciem instruktorów oraz pomocną, zaangażowaną społecznością. Potegaobrazu.pl. Dołącz do nas!